Tak wygląda normalna minecraftowa woda!
Ale dzisiaj będzie inaczej!
Dlatego, że dodałem do gry trzy nowe poziomy realizmu! A każdy z nich totalnie niszczy mózgi, więc dla bezpieczeństwa zostaw lepiej subskrypcję! A my lecimy z tematem! Wow, jestem właśnie na środku oceanu, aby odkryć najbardziej realistyczną wodę w historii Minecrafta! Oto wszystko i tak dopiero początek! Co kilka minut będziemy odkrywać kolejne poziomy realizmu! O, poziom pierwszy już teraz niszczy mózgi, co to jest? Dobra, nie mam pojęcia, jakim cudem to jest możliwe, ale moja łódka unosi się na falach i każdy ruch, który zrobię, wywołuje falę. Minecraft stał się właśnie jedną z najbardziej realistycznych gier na świecie. Mam jednak ważniejsze pytanie, czyli po pierwsze, czy tą łódką mogę wyskoczyć w powietrze?
Potrzebuję jakiejś dużej fali, o, idealnie, siema, lecimy w górę, let's go, lecisz łódko, le... <laughs> To nie jest takie proste, jak myślałem.
Chciałbym zrobić skoki narciarskie tylko na łódce, dawaj stary, o, o, skoczyłem! Nie sądziłem, że to jest aż tak realistyczne.
Dobra, w takim razie jakbym się postarał, to mogę moją łódkę wyrzucić do góry nogami.
Zgadza się, chcę spowodować wypadek.
<laughs> Jak to wszystko wygląda od spodu? Okej.
Na dole jest tak samo realistycznie jak do góry. Ale jako że ta woda reaguje na każdy mój ruch, mam pomysł, czekajcie. Czy mogę do niej wskoczyć i wywołać tsunami? Biorąc pod uwagę, że składam się z całości żelaza, zobaczmy, ile ważę.
Czy ja właśnie wpisałem, ile waży kilogram żelaza? Chwilę, co? <laughs> Masa atomowa żelaza to pięćdziesiąt pięć przecinek osiem cztery pięć plus i minus jednocześnie zero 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 dwa. Aha!
Tak naprawdę nie mam pojęcia, jak mam sprawdzić, ile ważę w Minecrafcie. W teorii jeden blok żelaza waży około ośmiu ton.
Powiedzmy, że ja składam się z półtorej bloku, czyli ważę, nie wiem, gdzieś dwanaście ton. W takim razie fala powinna być duża.
Lecimy z tym koksem. trzy, dwa, jeden, siema!
Dobra, to to gdzie jest ta fala?
Może ona była taka wielka i szybka, że jej nawet nie zauważyłem. Ale wiem, jak to naprawić. Teraz już nie ma opcji, żeby jej nie zauważyć. To co, skok numer dwa, lecimy, let's go!
To była najbardziej żałosna fala, jaką widziałem w życiu.
Tracę powoli nadzieję. Dobra, więc wiemy już, że w ten sposób tsunami nie uzyskamy. Mam jeszcze jeden pomysł, ale trochę się go boję. Ale zrobię to, stworzymy swoje własne fale. Choćbym nie wiem, jakie ciężkie mechanizmy musiał budować. Chcę stworzyć pierwszy w historii Minecrafta tsunami.
No chyba, że jednak nie. Coś poszło nie tak, ale może po prostu nie powinno tam być slajma, tylko jakieś inne bloki. Dawaj tsunami, lecisz tym koksem, o, o, lecimy!
Oto wielki popychacz wody trzy tysiące i...
Jego działanie, które nie robi totalnie nic. Dobra, poddaję się.
Zrobienie tsunami w Minecrafcie to jednak nie jest prosta robota. Tylko Vito to potrafi. A my lecimy do poziomu drugiego. To, że woda w Minecrafcie nie ma żadnego sensu, wiadomo od zawsze. Nawet jedno źródełko wody wystarczy, aby stworzyć nieskończony strumień. Problem w tym, że w prawdziwym życiu tak to nie działa. O, bardziej wygląda to w ten sposób.
Wodo, nie, gdzie ty idziesz?
Spokojnie, czekaj!
Oto poziom drugi, czyli jak wyglądałby Minecraft, gdyby woda zachowywała się tak, jak powinna.
Jest jeziorko, co nie? I nie potrzebujecie żadnego wiadra ani gąbek, żeby wylać z niego wodę.
Wystarczy tylko zniszczyć jedną ze ścian i doprowadzić tę wodę gdzieś indziej, do jakiejś innej dziury, na przykład tutaj. Trzy, dwa, jeden, let's go! Czas wysuszyć jezioro!
Okej, okej, wylatuję z tej wody coraz mniej, prawie jej nie ma! O, koniec!
Let's go! Wysuszyłem jezioro!
<laughs> A przy okazji zalałem pół świata dookoła.
W ten sposób możemy wysuszyć dosłownie wszystko!
Nawet jakbyście byli wystarczająco odważni, to rzekę, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Może zatrzymajmy się jednak na tych małych jeziorkach.
Strumyk wody płynie, a wody w środku coraz mniej.
O, za kilkanaście sekund powinno jej zostać dokładnie zero. Wszystko wpłynęło do rzeki kawałek dalej. A przy okazji dzięki temu poziom rzeki podwyższył się o kilka pikseli.
Od teraz nie ma pustki, jeśli chodzi o wodę w Minecrafcie.
Nie da się stworzyć ślepego zaułka. Ta woda zawsze będzie musiała gdzieś dopłynąć. I dokładnie tyle, ile jej wypłynie, tyle samo musi wpłynąć gdzieś indziej.
Tak działa świat, co nie?
No dobra, super. Wszystko to wygląda mega fajnie, ale gdzie są minusy? Bo to nie może być tak, że to wszystko jest takie piękne. Problem numer jeden.
Nieskończone źródełka wody przestają istnieć.
Za każdym razem, kiedy bierzecie z nich wodę, tak naprawdę pozbywacie się jednej czwartej warstwy. I działa to i w tym przypadku, i w tym przypadku.
Zresztą widać to już przy tworzeniu. Nie wystarczą już dwa wiadra, jedno po prawej, jedno po lewej. Tym razem potrzeba ich trzech.
Bo jak widzieliście wcześniej, woda zamiast trzymać się jednego miejsca, rozpływa się po całym obszarze. Ale z drugiej strony dzięki temu łatwiej jest wypełnić jeziora.
Nie trzeba już biegać po całej długości, wystarczy poklikać w jednym miejscu.
Albo po prostu w jakiś sposób doprowadzić wodę z morza. Jestem ciekaw, czy morze da się wysuszyć. Okej, wysuszyć może nie, ale woda działa też na pistony. Czy to znaczy, że mogę stworzyć pompę? W sensie serio, woda będzie szła sobie stąd i piston będzie popychał ją do góry, tak aby tą rurą wyszła mniej więcej tutaj. Lecimy z tym koksem. O kurde bele, o kurde bele, to naprawdę działa.
Potrzebuję tylko jakiegoś bardziej skomplikowanego mechanizmu.
Okej, wydaje mi się, że to ogarnąłem.
Ale jestem najgorszym redstone'owiczem, jaki istnieje, więc jakby co, to mi wybaczcie.
Lecimy, nie śpimy, wodo, pompuj się!
Okej, w mojej głowie działało to jakoś lepiej. Mało tego, jak robiłem to ręcznie, to też działało lepiej. Chyba nie nadaje się do budowania pomp. A czy mój projekt wytwórni fal z poprzedniego poziomu teraz w końcu będzie działał?
O, mamy to! Tworzę falę!
Co prawda takie, które mają jakieś trzy kratki, ale co z tego?
Działa, stworzyłem falę w końcu! Wiecie, co jest najlepsze, a jednocześnie najgorsze? Przez to, że woda na tym modzie nie może znikać,
to jeśli postawimy gdziekolwiek w wodzie jakikolwiek blok,
to taka sama ilość wody jak wielkość tego bloku wleje się dookoła.
A więc budując dom na wodzie musimy liczyć się z tym, że prawdopodobnie zalejemy tereny w pobliżu. Ja bym chyba tak nie mógł żyć. Wiecie co, uświadomiłem sobie, że podoba mi się, jaka jest obecnie woda.
Ja naprawdę lubię moje nieskończone źródełka wody i lubię nie zalewać terenu dookoła, jak coś buduję, więc zostańmy przy Normalnej wodzie i przejdźmy do poziomu trzeciego. Po tym, co widziałem wcześniej, wydawało mi się, że lepiej już być nie może. O, jednak nadszedł poziom trzeci! A razem z nim stół do enchantu.
Co takiego niesamowitego i związanego z wodą może być w takim stole do enchantu, zapytacie?
Okazuje się, że całkiem sporo! Oto najwyższy poziom realistyczności wody w Minecrafcie! Możemy z nią dosłownie robić wszystko! Reaguje nie tylko na nasze chodzenie, ale też na pistony, na inne bloki, na wszystko!
A czy mogę włożyć tę wodę do tej wody?
To jest zły pomysł, ten świat wybuchnie, o nie! O nie!
Najdziwniejsza rzecz, jaką widziałem dzisiaj!
Wodospad z wody pod wodą!
Nie wiem, no jara mnie to!
No to przekonajmy się, co jeszcze z tej wody zrobić możemy!
Pomijając wulkan, ta, <laughs> nie wiem, mogę ją wywalić w kosmos? To jest zły pomysł, o nie! O nie, po co mi to było?
O kurde bele! Czy ona wyparowała?
Ej, chwilę, to jest dobre pytanie, czy to jest dym T N T, czy dym wody, która wyparowała? Okej, dym T N T.
O, już miałem mózg zniszczony tym, że to jest para.
Zawiodłem się, no co tu dużo mówić?
Ta woda działa zdecydowanie inaczej niż ta poprzednia. Jej źródło jest praktycznie nieskończone i cały czas leci w powietrze. Ale z tego co wiem, w ustawieniach możemy sprawić, że mój komputer jeszcze bardziej wybuchnie. Słuchajcie, jak szaleć to szaleć. Włączyłem wszystko na maksa i się boję. To prawdopodobnie nie był dobry pomysł. Każda z tych cząsteczek wody od teraz nie znika i zostaje w tej wielkiej dziurze, co jest kompletną odwrotnością tego, co mieliśmy w poziomie drugim. Bo tym razem wystarczy już tylko jedno źródełko, aby wypełnić cały basen. Ała, będę tego żałował, mój komputer tego nie lubi. Boli! Dwa F P S-y, co jest? O, to nawet nie jest duże jeziorko! Wow, nasze komputery nie są gotowe na realistyczną wodę w Minecrafcie!
Ale czego ja się spodziewałem? Co ja to zrobiłem? Nie! Chwilę!
Co to jest za wodospad? To nie jest moja sprawka! Nie! Jak to wyłączyć? Poddaję się, ten świat jest już nie do uratowania! Zepsułem Minecrafta! O, o, mamy to! Koniec! Zatykamy źródło! Zrobiłem to, uratowałem świat przed zagładą! Nigdy więcej bawienia się tymi opcjami! Miło było tak jak było, naprawdę nic więcej nie potrzeba! Ej, ale wygląda na to, że jeśli faktycznie chce się zrobić system rur w tej grze, to dopiero teraz dzięki temu modowi jesteśmy w stanie temu sprostać i możemy zrobić prawdopodobnie najlepszą zjeżdżalnię na świecie! Zacznijmy od rury!
Źródło jest w tym miejscu, woda sobie płynie tędy, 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 aż tutaj spada na sam dół! O, dawaj, dawaj, jeszcze trochę, jeszcze trochę! Lecisz, leci! To jest bardziej jak nieskończone źródło kisielu niż wody.
Ale wygląda satysfakcjonująco! Czy to naprawdę jest jeszcze Minecraft?
Ej, dobra, bo my tu tak dużo mówimy o tej realistycznej wodzie,
a nie sprawdziliśmy jeszcze, ile naprawdę wody się w niej znajduje. Bo i w wodzie z pierwszego poziomu, i w wodzie z drugiego da się pływać łódką. Pytanie jednak, co się dzieje, kiedy wodę bierzemy nie z wiaderka, a ze stołu do zaklęć. Życie, no to nie był mój pomysł, żeby brać to ze stołu do zaklęć, okej? Pomijając fakt, że ta woda jest naprawdę szalona i nie wiem, co muszę zbudować, żeby stąd nie wypływała.
No przestań rosnąć, no co ty robisz?
Okej, chyba to ogarnąłem. Problem w tym, że to coś nie wygląda jak woda, w której da się pływać. Dlatego czas na test ostateczny! Bo jeśli nie da się po niej pływać, to to nie jest prawdziwa woda. Let's go! <laughs> Nie wierzę, nie, to się nie dzieje. To jest oficjalnie najgorsza woda, z którą mieliśmy do czynienia. Dajcie znać, który z tych trzech poziomów był według was najbardziej realistyczny. A ja idę tonąć w kiślu, dobranoc! Wow, a przed sobą masz właśnie teraz dwa filmy. W tym po prawej sprawdzaliśmy najpopularniejsze minecraftowe TikToki. I dowiedziałem się tam rzeczy, które totalnie zryły mi banie. Dlatego klikaj teraz i widzimy się po drugiej stronie.